Witamy w salonie samochodów używanych TopAuto Sulechów. Dla odmiany dziś prezentujemy auto miejskie, którym jest Renault Megane czwartej generacji, wersja G T, wyposażona w bardzo dynamiczny silnik benzynowy o mocy dwustu pięciu koni mechanicznych. Ten jakże niepozorny kompakt może zaskoczyć niejednego kierowcę ruszającego spod świateł sportowym autem. Miejski, ale sportowy, głównie przez jednostkę napędową w tym aucie, ale nie tylko. Sportowe elementy znajdziemy również na zewnątrz tego pojazdu. Jeśli szukasz auta bezwypadkowego, z potwierdzonym przebiegiem i gwarancją techniczną, zapraszamy do największego w regionie salonu samochodów używanych TopAuto Sulechów.